Znajdujemy się w Katowicach i wbijamy dzisiaj na chatę do dwóch ziomeczków, których mogę nazwać ojcami naszego biznesu, ponieważ dzięki nim tak naprawdę założyliśmy agencję i razem z chłopakami teraz działamy. Jesteśmy na osiedlu Mam nadzieję, że gadka nie będzie minecraftowa.
Minecraft.
<laughs> Chłopaki, mimo że są po pierwsze dobrymi ziomkami, no to w biznesie też są nie najgorsi. No bo ile oni wygenerowali chyba?
Z 50 baniek by było.
Pierwsze 9 miesięcy biznesu dla swoich klientów wygenerowali 50 baniek. No i zaraz po prostu ich prześwietlimy. Więc spędzamy dzisiaj z nimi cały dzień, dzwonimy właśnie do nich i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Mamy Kubusia, zobaczcie. Kuba jest tak dobry, że jak ty do niego dzwonisz, to on już do ciebie dzwoni. Widzicie? Jakby na tym, jakby on jest takim dobrym sprzedawcą. Siema Kuba, my już jesteśmy na dole. Wbijamy. Chyba tutaj już jesteśmy. 12. No dzień dobry, dzień dobry. Kto wam zaprojektował to kurde osiedle tutaj?
Z Minecrafta pobraliśmy paczkę i tak wyszło.
No właśnie, ale dobrego teksturpaka macie, kurde. Results powered by IDS. A widzicie, że tu jest i z dużej litery tutaj?
Bo to są grube pomysły.
To jest akurat dobra historia, że wy chłopaki się poznaliście też w MLM-ie, tak? Czy nie? Czy wy działaliście?
Nie, nasza historia, o Jezus Maria.
Nie?
My się poznaliśmy na koloniach, ale później byłem MLM, no.
No w sensie, że nie, no generalnie byliśmy w tym samym MLM-ie, ale w kompletnie innych obszarach, też nawet nie wiedzieliśmy o tym, że jesteśmy w tych samych MLM-ach.
Ale ja próbowałem cię zrekrutować w ogóle.
Serio?
Tak, przez chwilę, no.
Nie, to
To teraz posłuchajcie tego, jaki tu jest storyline, co nie? Tu jest Cygan, tu jest Maksiu, tu jestem ja, co nie? I teraz z Cyganem byłem w podstawówce w klasie przez 3 lata i potem nam się urwał kontakt.
Tak było.
Maxa poznałem w pierwszej liceum, gdzie na pierwszej imprezie w ogóle jakoś tam, całe liceum się zebrało, wiesz, była jakaś pierwsza impreza u jakiegoś Cygana, co nie?
No.
Wszyscy, wiesz, i wszyscy się zbierają tam, to było u Matiego, nie wiem, czy to były twoje urodziny, czy co to było?
Chyba było pierwsze liceum, no urodzinki.
Pierwsza liceum urodziny Matiego i 35 osób, wiecie, na takiej przestrzeni, że po prostu chodzisz taki ten, wiesz, nie wiesz, co się dzieje. I tam siedzi właśnie Maksiu, którego poznałem na imprezie właśnie u Cygana.
Ale tam byłem, bo z Matim do gimnazjum chodziłem.
Tak.
Co ty mówisz?
I teraz ja przychodzę tam, gadam z Maxem, on mi mówi, że on tam coś działa w biznesie, a ja dosłownie w tym tygodniu przeczytałem książkę Biznes XXI wieku od
Ja.
Też Kiyosakiego, no.
Roberta Kiyosakiego, gdzie on przekonuje do tego, żeby robić MLM-a.
O MLM.
I mówię o tym Maxowi, a on mówi, ty, moje ziomki starsze to robią w ogóle.
Okazja życia.
Ty, okazja życia. I wjebaliśmy się razem do MLM-u.
Nie. Yeah.
Mówisz, że wiesz, że teraz już wreszcie wierzysz w to, co sprzedajesz, co nie?
No.
A jaki produkt jest teraz wasz taki na ten rok?
Generalnie wzrost polskich firm B2B. Nie tylko w sumie B2B, w sensie 80% naszego portfolio to jest B2B, B2C też robimy, ale z B2B się wywodzimy, że tak powiem, nie?
Mhm.
Prowadzimy, można powiedzieć, marketing, optymalizujemy procesy sprzedażowe, wdrażamy AI i automatyzację tam, gdzie się da po prostu do firm usługowych, no i zwiększamy ich przychody dzięki temu.
Mhm.
Bardzo to jest rozkopane w Polsce.
Mhm.
Jest parę firm, które robią to dobrze, ale są naprawdę bardzo, bardzo duże.
Mhm.
A my, można powiedzieć, jesteśmy takim mniejszym podmiotem, który faktycznie zaczął się na tym skupiać, nie? I to fajnie wychodzi.
Ważniejsze jest, powiedzmy, Żebyście zmniejszyli koszt pozyskania leada, czy żeby po prostu tych leadów wyciągnąć więcej i żeby overall przychód biznesu był większy?
No. To w totalu najlepiej po prostu, no jakby dążymy do czegoś takiego, żeby jak najbardziej kwalifikować zapytania, żeby one nie były jak najtańsze, tylko jak najbardziej kaloryczne.
No. Mhm.
Na tym się skupiamy na najbardziej, a po prostu jak już osiągniemy ten stopień, to potem już kminimy, jak na przykład możemy zredukować ich cenę. Taki projekt.
Że ty snusy miałeś robić?
No przez chwilę było, no byłem jakby początkowo w projekcie, tak odpowiedzialny za operacyjne marketingowe kwestie, ale jednym słowem, no etycznie mnie to nie puszczało, że no po prostu dużo dzieci to bierze, nie?
No. No tak, coś w tym jest.
A ja jakoś takie wartości jeszcze tam resztki zachowałem. Nie mówię, że ludzie, którzy to robią, są źli, po prostu ze mną to nie grało, nie?
No ale adgen się udał, całe szczęście.
Jutro?
Ale adgen, no wtedy poszedł full focus Adgena, no i wtedy było to, co wam mówiliśmy na początku, że tam były szesnastki walane cały czas, nie?
Dobrze jest.
Że to był...
Ale nie, ale żeby nie było, chodzi o snusy.
Chodzi o godziny. Nie, mówię o 16-godzinnej dobie. Że kurde stary, z samego rana wstawałem 7, klepałem jakby grafiki, klepałem wszystkie rzeczy, potem od 9 spotkania do 17.
No.
Stary był miesiąc, w którym przeprowadziłem 280 spotkań sprzedażowych.
280?
280 spotkań sprzedażowych, stary, w miesiąc, stary.
Miesiąc? Wow.
I to co było najlepsze? Wiecie co było najlepsze? Że wtedy mieliśmy 4 klientów z tego.
Kiedyś był taki youtuber, nie wiem czy go kojarzycie, Dan Cole. On robił, wiadomo, kursy. Ja byłem w ogóle na rozmowie sprzedażowej z jego ziomkiem, i on właśnie wprowadził ten funnel, którego jeszcze nikt nie robił.
Mhm. Mhm.
Czyli, że zamiast sprzedawać ci, najpierw miałeś rozmowę kwalifikacyjną, wiesz, z ziomkiem jakimś jego z agencji, który ci opowiadał, wiesz, co może zrobić i oni uczyli ludzi, jak podbijać do jakichś ziomków z Instagrama, co robią i sprzedawać im high ticket rzeczy.
Mhm.
I on wiele rzeczy robił shady i też na niego jest taki materiał ekspozowy, co on tam odjebał. Zawsze mówił, że właśnie najlepszy sprzedawca
Tak.
Relacje, nie?
Relacje i uszy.
uszy.
Masz dwoje uszu, jedne usta, nie?
Sprzedajesz? No właśnie.
Dwoje uszu.
Jak my gadamy właśnie, najlepszy podryw jest na zrozumienie po prostu drugiego człowieka, co nie?
Tak.
W sensie, że no tak, no.
Kobieta chce się wygadać, stary, ty jesteś, wiesz. I to tak samo jakby klient, nie? Chce się wygadać o swoich problemach, a ty odpowiadasz swoimi rozwiązaniami na te problemy.
No. No.
Nie przychodzisz z gotowym pakietem, tylko po prostu wiesz, słuchasz, jakie ma potrzeby i dopiero później przygotowujesz, no bo może być zupełnie inny też, nie?
Tak, dokładnie.
Trafić.
No ja dlatego naprawdę wierzę w to, że z twoim podejściem, no bo tutaj możemy zdradzić rąbka tajemnicy. Kubuś, ty swój kanał odpalasz teraz, co nie?
Tak, no na nowo. Tam było już parę podejść, jest tam parę filmów, ale no chciałbym teraz bardziej tak, wiecie, dzielić się.
To chodź, zobaczymy, będzie działała cała magia.
Gdzieś tak. Tutaj jeszcze parę rzeczy idzie do tego pokoju. Generalnie co? No będzie nagrywany na stojąco.
A Maciek, tutaj wchodzimy do ciebie.
Tak, ja mam jeszcze lekki rozgardiaż, panowie, ale też bym gdzieś tutaj ponagrywał.
Zobaczmy.
No, jeszcze wszystko jest przygotowane, to prawda, no. Ostatnio dopiero łóżko ogarnąłem.
Nie wiem.
Ale dobra, bez telefonu, bez telefonu. Z tymi. Po dobrych rozmowach, wiadomo, w brzuszku się robi pusto, bo to wiecie, to dużo kalorii pali, co nie?
Tak.
To jest cięższe niż sport. Networking biznesowy to jest konkurencja olimpijska, bym powiedział. Idziemy teraz na pizzkę.
Tak.
Tylko nikotyna i kawa.
Tylko nikotynka czasami jak kawa, no to kawa to nieodłączny element.
No.
Ja się wybawiłem, jak młody byłem. Znaczy młody, no dalej jestem młody, 23 lata, kurwa, no ale...
A jeszcze planujecie kiedyś się wybawić, czy myślisz, że już tak to po prostu z tobą zostanie teraz?
Ale ten żart. Obiecałem, że na pewno się napiję na odbiór 911, nie wiem kiedy to nastąpi, Ale mam nadzieję, że prędzej niż później, nie? <laughs>
Z pastą truflową.
Taki ten case śmieszny. Po czasie zauważasz, że po prostu jesteś bardziej produktywny, nawet jak czegoś nie zrobisz w dany dzień. Że kiedyś cisnęliśmy, że kurde od 7 do 1 w nocy pracowaliśmy cały czas, potem 6 godzin snu i znowu, ale zauważasz po czasie, że jesteś po prostu mega nieproduktywny. Po co się tak męczyć, jak generalnie możesz po prostu się normalnie wysypiać? Dużo lepiej planować sobie dni, od A do Z.
Fajnie was posłuchać, bo myślę, że właśnie w takim miejscu jak wy jesteście, to chcielibyśmy być za 9 miesięcy właśnie.
Szybciej będziecie, bo też jesteście, wiecie, no jest więcej głów, macie więcej znajomości niż my mieliśmy wcześniej, my robiliśmy, wiesz, wszystko bez znajomości, nie?
No.
Fajnie, że wy macie, wiesz, no od razu tak naprawdę bardzo duże głowy wokół siebie, nie? Także myślę, że tak stary z 4-5 miesięcy i w podobnym miejscu, jeśli chodzi o kulturę pracy, możecie być, nie? Na pewno.
No ta kultura pracy to jest jedna rzecz, ale właśnie z drugiej strony, bo Franek i nam też wiele osób to mówiło, że wiesz, jakby bez sensu, że my robimy to we czwórkę, co nie? Właśnie wiesz, jakby, że tak finansowo stricte jest to, wiesz, jakby no nieoptymalne, co nie? Żeby robić, wiesz, cały biznes, zaczynać w 4 osoby, ale właśnie z drugiej, kurczę, na ten moment mi to się podoba, że fajnie, że jesteśmy w stanie po pierwsze zacząć od wyższego poziomu, że jakby jesteśmy w stanie wziąć dużo więcej roboty na siebie, a po drugie, no ja patrzę na to tak, że biznes z ziomkami, których wiesz, jakby lubisz i fajnie się pracuje, wiesz, tak właśnie na co dzień jest dużo lepszy niż zarobienie więcej siana, wiesz, samemu jakbym miał to wszystko mieć na głowie i wiesz, nie mam się z kim tym podzielić, co nie, że bo jest coś takiego, że mało kto rozumie problemy przedsiębiorców, co nie? W sensie, że wiesz, że no zapierdalasz dużo i co?
Nikt nie współczuje, nie? To jest to.
Tak, dokładnie i nie ma z kim do kogo, jakby z kim z tego skonfrontować, nie? Także trzeba jakby, kurde, cały czas szukać jakby znajomych w tym kręgu, nie? To jest to.
A jak nie jesteś sam, to masz zajebisty case, że masz jasny podział obowiązków, nie? My to mieliśmy fajnie, że ty, Jakub, po prostu, wiesz, ogarniasz sprzedaż, ja pilnuję delivery. Teraz sobie jeszcze to strukturyzujemy bardziej, ale kurde, to jest no must have. Ja sobie nie wyobrażam na przykład, żebym był też zaangażowany w operację tak na co dzień Jakuba, a ty też moje, nie?
No.
Jakbyście mieli podzielić robotę, na przykład nie znając powiedzmy nas, co nie? Takiej roboty naszej agencji na 4 działy, co nie? Powiedzmy właśnie jak nas jest czwórka, to jak ty byś to podzielił? Jakbyś miał wejść do biznesu i byś miał to ustawić?
Myślę, że tak jakby stricte sprzedaż, to na pewno. Koncepcja kreatywna, koncepcja techniczno-wykonawcza, no ale z drugiej strony, no kurde, ciężko z samego startu przy takiej, wiesz, przy takiej wielkości podzielić odpowiednie obowiązki, no moim zdaniem to jest dla was mega wyzwanie, żeby nie było spin po drodze, nie?
Możemy to podzielić na dwa główne jakby, czyli jak my mamy z Jakubem, czyli po prostu sprzedaż, obsługa klienta i drugi dział, no to delivery. No i podzielcie się sobie może na te dwa działy, a dopiero później dzielcie sobie na poddziały, nie?
Sprzedaż i obsługa klienta, powiedzmy właśnie to byłyby dwa w cudzysłowie. I z drugiej strony mamy delivery, czyli jakby tworzenie kontentu i planowanie kontentu i jakby działania takie, żeby to wszystko się spinało.
To jeszcze było generalnie, jeśli chodzi o administrację, kogoś wygospodarować do was.
Jakby dzielimy się tak, bo wiesz, w tym momencie mamy 3 projekty, co nie? Takie główne.
Jeden to jest kanał, wiesz, jakby, którym ja się zawsze muszę opiekować. Drugi to jest ta apka z Frankiem, a trzeci to jest teraz agencja, co nie? No i musimy jakby podzielić się tak, wiesz, kto jest jakby odpowiedzialny za puszowanie danego projektu, wiesz, forward. I dlaczego mówiliśmy, że Kuba i Maciek są ojcami biznesu naszego? Bo jak spotkaliśmy się z nimi na community przedsiębiorców, no to tam właśnie się złapaliśmy z Kubą, on powiedział, że nas ogląda i zaczęliśmy gadać właśnie o YouTubie. No i on nam powiedział, że kurde chłopaki, to jest zajebisty coaching, dlaczego wy w ogóle, nie wiem, sprzedajecie coś takiego, wiesz, to jakby, dlaczego nie robicie tego dla innych osób?
Ja się wręcz wkurwiłem, że tego nie monetyzujecie.
No. No.
W sensie, że okej, spędziliśmy nad rozmową 15-20, maksymalnie pół godziny. Mega duża wiedza, moim zdaniem. Fajny vibe, no i generalnie znajomi. No to ja powiedziałem, no przecież brakuje tutaj wszystkiego oprócz podpisu notariusza na spółkę, kurwa, nie? Na serio. No i wiesz, no i fajnie, fajnie, że mu się udało. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że taki telefon dostałem od ciebie tam jakiś czas później, nie? Że działacie, także...
Ale tak, dobra, bo się tutaj zaraz skończy się, chyba nie zostaniemy na pizzy, tylko na noc zostaniemy jeszcze, kurde, w Katowicach, ale...
No
<laughs>
mi się też jakby podoba ten aspekt, że wiecie, że jesteście na takim poziomie, którego mi najbardziej brakuje. Że to jest takie kurde budowanie klocek po klocku. Strasznie na tym tęsknię czasami, za tych nieprzespane noce, stare kminienie, organizacja. I mega, mega się cieszę, że możemy w jakikolwiek sposób wam pomóc, nie? To jest też fajne, że wiesz, siądziemy sobie, coś tam popatrzymy, coś tam podpowiemy. Zajebisty dla mnie, wiesz, zajebisty dla mnie vibe. Że co, za chwilę chyba zaczniemy jakieś debaty. <laughs>
U Kubusia będziecie mieli tyle, kurde, kontentu biznesowego. Ja od początku kanału nie chciałem tykać stricte biznesu. Wychodziłem z założenia, że dopóki czegoś nie zrobimy dobrze, wiesz, i nie będę miał wyników jakichś, no to nie będę gadał o czymś, co w teorii kumam, ale tego nie zrobiłem. No właśnie takich więcej osób potrzeba jak ty, jak Franek, jak właśnie, wiesz, takie osoby, które serio robią i mają zajawkę do tego i widzisz, to nawet to, że ty mówisz, że tęsknisz za tym, że miałeś nieprzespane noce, co nie, wiesz, i jakby za budowaniem tego chaosu. Więc zobaczcie, tak właśnie wygląda wartość w biznesie. Tutaj musicie przypatrzcie się dokładnie, tak wyglądają ludzie, którzy serio to robią. No i chyba zjemy sobie pizzkę, co? Zjedliśmy sobie pizzkę, jesteśmy tutaj z chłopakami na parkingu. Nasz pierwszy przyjazd do Katowic myślę, że skończył się całkiem pomyślnie. Nie wiem, czy tak ocenicie też ten wyjazd, ale myślę, że było naprawdę pomyślnie i nie będzie ostatni to wyjazd, ponieważ no, trochę nasze się drogi przecinają.
Jak najbardziej.
Od chłopaków no, mega dużo insightów dostaliśmy i myślę, że oni wam jeszcze więcej insightów dadzą. Czy może nie wszystkimi insightami, które były, ale naprawdę no, musicie mi uwierzyć na słowo, że chłopaki jak tylko odpalą swoje kanały, to będzie tam co oglądać, więc sprawdzajcie ich.
Czekajcie już niedługo. Nie spierdolcie swojego życia.